Zachęcam Cię do zostawienia subika i zostawienia opinii, mianowicie łapki w dół lub w górę, ponieważ chciałbym wiedzieć, czy film Ci się spodobał, czy nie. Uff. Kolejny dzień zaczęty. Cóż, muszę iść zbierać sobie mięso na krowę, aby mieć dobre śniadanie. O kurde.
Ale to chata jest biedna!
O kurde, widzi mnie.
Jak ty tu możesz mieszkać, człowieku? Co to za schody?
Co? Ała, ała!
Weź mi stąd w ogóle odejdź. Co to za schody? Stąd można spaść, jak ty przed chwilą. Człowieku! Gdzie tu barierki?
O mój Boże.
Kto ci tu pozwolił w ogóle mieszkać? W takich cholernych złych warunkach. Jak ty tak możesz?
Mister... O, no bo ja jestem ogólnie no biedny, no panie MrBeast.
No właśnie, nie jesteś taki jak ja. Pa, ja ci pokażę, jak to ja mieszkam. Chodź.
No, już, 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 idę, idę.
Czekaj, wezmę moją tratwę z australijskiego bambusa. Wiedziałeś, że ta tratwa, jeden bambus w tej tratwie, nie? On sam kosztuje 10 milionów dolarów, ponieważ tych bambusów już na świecie zostało tylko 20 sztuk. One są na wyginięciu. A ta tratwa składa się aż z 20, czyli tyle, ile jest na wyginięciu.
O mój Boże.
Chciałbyś tu pod takie posiedzieć? Chciałbyś, co? Ale nie, nie dla psa kiełbasa!
No to moje marzenie.
Chodź za mną.
Oglądałem w takim serialu bogaci, mniej bogaci, co to...
Widzisz ten krzyż? Dobra, weź tam, widzisz ten krzyż? Widzisz te bogactwo?
Widzę, widzę.
Ja nawet w krzyżu mam złoto, pa! Ja mam złoto z diamentem, człowieku!
No ale ja no ja po prostu
Widzisz to?
biedny, niewykształcony.
Widzisz to?
Ja.
No, niewykształcony, no.
No.
Pa, wszystko złotem pokryte. A widzisz te deski na dole?
No.
Ten ciemny dom jest warty tyle, co ty razy 5.
A gdzie są okna?
Jedna ta Jakie okna?
No to szyb nie ma.
Bo to są szyby dla bogatych. Biedni nie widzą tych szyb. Tylko bogaci widzą te szyby. Biedni widzą tutaj dziurę, ale to tak naprawdę jest szyba.
Aha. No dobra, no. A...
No wy biedni weź, wy się nie znacie.
Dobra, zostaw mnie. Ale słuchaj, może pokaż mi, jak być bogatym.
No kurde, to będzie dosyć trudne, ale no niech ci będzie.
Dobra, dobra, chodźmy.
Widzisz te jagody, człowieku? Widzisz te jagody?
No widzę, no widzę, no.
To są jagody z afrykańskiego buszu. One są warte, jedna taka jagódka jest warta ponad 10 tysięcy dolarów, a ja takie coś jem sobie na śniadanie.
O mój Boże, ja muszę na śniadanie normalnie krowy zbierać.
No, takie coś musisz jeść na śniadanie, człowieku.
No bo...
I widzisz te diamenty, człowieku? To jest mój prywatny cave.
No widzę.
Od razu diamenty są prawie że na wysokości ręki. No i pokaż mi, co byś zrobił w sytuacji, gdybyś znalazł takie diamenty.
No Jezu, widzę. Chwilka, bo ja mało życia mam, mało życia mam. No skopałbym je, skopałbym właśnie tak.
No i co ty robisz, człowieku?
No dobrze, dobrze, ja.
Drewnem, pokaż mi to, pokaż. Ja tego oczywiście do ręki nie wezmę, fuj.
Oj, widzisz?
Nie mogę tego wziąć do ręki. To jak to jest motyka, człowieku, to jest do wyrzutu.
Jaka motyka?
Masz, masz, ty tam masz nie wskakiwać, wyrzuć mi to tam.
No już, już.
Motyką tego nie skopiesz, a nawet drewnianym kilofem tego nie skopiesz. Tutaj trzeba mieć prestiżowy kilof jak taki o ten. Oto kilof został wyprodukowany przez najlepszego, nie wiem, drwala i innych takich tam kowali. Dzięki temu kilofowi z jednej takiej rudy patrz. Raz, dwa, trzy diamenty.
O mój Boże!
Trzy diamenty z jednego.
Jak to?
Bo ten kilof jest dla bogaczy.
Ała, ała. Wiesz co?
Masz tu. Dla mnie to są drobne.
O, dziękuję, dziękuję. Wiesz co? Ja pokażę...
Patrz, patrz, patrz. Masz jeszcze jednego, sześć sobie zostawię. Dla mnie to są drobne.
Słuchaj.
Te drobne już bym wolał wyrzucić na śmietnik.
Ja będę bogaty, mówię ci. Zobaczysz, że ja jeszcze kiedyś będę bogatszy od ciebie.
Ta. Dupa nie będziesz. Dupa nie będziesz. Daj mi te diamenty.
Zobaczysz.
Daj mi te diamenty.
No ale...
Daj mi je.
No już, proszę.
Patrz, widzisz, co ja robię z takimi drobniakami?
No ale co ty...
To robię z takimi drobniakami. To są dla mnie drobne.
No ale to cenne pieniądze!
Człowieku. Dla ciebie, dla mnie drobne. Myślisz, że ja będę finansował takich jak ty?
O, no...
Co ty se myślisz?
No na odcinkach finansujesz jakieś biedne dzieci.
Jak to wszystko clickbait, to jest wymyślone, daję im, a potem zabieram.
Co?
Ty też się tam nadajesz do tego.
Nie, nie, zostaw mnie.
Ty też tam do śmieci się nadajesz.
Zobaczysz, ja będę bogaty.
No dupa nie będziesz. Możesz co najwyżej pomarzyć.
Zostaw mnie, Mr. Beast. Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Weź ty, widzisz co ja robię?
O mój Boże. Jezus, ja się...
Ja latam, bo ja mam jetpack za 10 tysięcy.
2 lata później. Ha, znowu tutaj. Domku nie zmieniłem, ale od kiedy zostałem górnikiem, bo MrBeast pokazał mi, jak się kopie diamenty, teraz jestem bogaty, mogę wskakiwać do mojego bajorka i chodzić. No on tam sobie mieszka w tym swoim złotym domku, ja cały diaksowy jestem. Ja tam aż przyjdę mu pokazać, że udało mi się, że sukces jest, że jest moc. Puk, puk, halo, halo.
Mr. Beast?
Co ty tu robisz?
To ty?
Nie patrz, nie patrz na mnie.
Ale co się stało, Mr. Beast?
Zbankrutowałem. Za bardzo szastałem hajsem. Za
Jak to?
bardzo poczułem się. Za bardzo szastałem hajsem.
Jestem...
Myślałem, że jak będę miał go dużo, to nigdy mi się nie skończy, a tu taki. Skończył się, został mi tylko ten dom i ta tratwa z tego legendarnego bambusa. Jeszcze pamiętam, jak ją kupowałem, dla mnie to były grosze, a teraz to może uratować, totalnie może uratować mojej finansowej sytuacji.
No widzisz, niestety, Mr. Beast, tak się kończy to. Ja zostałem tym archipelagiem czy innym architeologiem i mam pędzel tutaj. Mam, widzisz tego banana? On jest prosto z Kenii wzięty, nie? Ja go specjalnie pomagałem dzieciom w Kenii i one mi to dały w nagrodę. Ja powiedziałem im, że Bitcoin to w ogóle dałem im Bitcoin.
Wyjdź mi w ogóle stąd.
Słuchaj, Mr. Beast, niestety byłeś złym człowiekiem. Marnowałeś pieniądze, nie doceniłeś tego. Ja w ogóle ten dom to ci konfiskuję, nie zasłużyłeś na niego.
No nie, nie.
Jesteś biedny, wiesz co? Nie. Nie, wiesz co, ja się tu tak zostałem, bo ty i tak za biedny jesteś.
Proszę.
A i ty w ogóle weź idź sobie w ogóle.